Słuchajcie, jest jeszcze oczywiście bardzo konkretne rzeczy w Biblii napisane, na przykład do mnie należy srebro, do mnie należy złoto. Także zobaczcie, obrączki, kolczyki, złote zęby. Nie? Wszystko własność Boża. Nie? Jak komuś złota braknie, no to jak myślicie, gdzie iść? No właśnie, zawsze się idzie do właściciela, prawda? Oczywiście jedna rzecz to jest kwestia własności Bożej. Druga to jest, a właśnie, własności Bożej. Na przykład, a żona? Żona to jest moja własność czy Pana Boga? A mąż to jest własność żony czy Pana Boga? Pana Boga, nie? No i zobaczcie, jeżeli to jest własność Boża, no to jak nie działa, to idziemy do właściciela, nie? Przecież jak, jak nam towar kupiony nie działa, rękojmia do producenta, prawda? Oj, tutaj się mylisz. Rękojmia wieczysta jest. Rękojmia wieczysta. To, że ci sprzedawca może już nie żyje, nie? <laughs> To wiesz, sprzedawca umył ręce po tam, po, po, po roku czy po trzech, nie? Też mam córkę, to też bym powiedział, jak wyjdzie za mąż, to z mojego budżetu zeszła i sprawa, no, martw się chłopie, nie? Natomiast wiesz, do Pana Boga można pójść i wszystkie rzeczy, można powiedzieć, że nagadać mu, nie? Powiem tak, powiem tak. Na pewno jest w stanie wymienić każdy podzespół, typu na przykład serce przemienić, oczy zmienić. Wiecie, to jest tak jak facet mówi tak, Panie Boże, Panie Boże, no ładna ta moja żona, ładna, ale czemu, czemu taka głupia, nie? No taka ładna, taka głupia. A ta mówi, wiesz dlaczego taka ładna jestem? Po to, żebyś się ze mną ożenił. A wiesz dlaczego taka głupia? Żebym za ciebie wyszła. Także to, wiecie, zasadniczo, zasadniczo Pan Bóg może każdy podzespół wymienić, ale też może zabrać męża albo żonę. Nie wiem, czy moja żona zmarła dlatego, że nie byłem godzien. Nie uskarżałem się. Nie narzekałem i nie dlatego, że nie wolno narzekać. Nie można narzekać, bo mogłem narzekać, ale nie narzekałem. Nawet się cieszyłem, ponieważ, słuchajcie, musimy zdawać sobie sprawę, że w Księdze Rodzaju na określenie kobieta jest użyte hebrajskie słowo ezer kenegdo, czyli to jest sojusznik pełen mocy. I kobieta jest pełna mocy, czy jest sojusznikiem, czy nie jest sojusznikiem. A jak nie jest sojusznikiem, a jest pełna mocy, Nie warto wchodzić w drogę. Trzeba wtedy rozważyć, czy chcesz mieć rację, czy kolację. Dlatego też musimy mieć tego świadomość. Dzieci, dzieci są, jak myślicie, naszą własnością, czy, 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 czy własność Boża? Własność Boża. Nie? Dlatego też mówimy, czy żona, czy mąż, czy dzieci. Pan dał, Pan wziął. Niech Jego imię będzie błogosławione. Ale można rzeczywiście pójść i rozmawiać z właścicielem. Taka konkretna rozmowa z właścicielem to się adoracja nazywa, a taka codzienna rozmowa z właścicielem to modlitwa się nazywa. Nie? I wtedy można wiele spraw załatwić. Nie? Oczywiście Bóg jest władcą. Ma też nie tylko własność, ale jeszcze moc władzy. Ponieważ cokolwiek Panu się spodoba, to uczyni na niebie i na ziemi. Więc dlatego potrzebujemy zadawać sobie pytanie, Panie Boże, czy Tobie by się to podobało? Jeżeli prosimy Pana Boga o to, żeby w naszym życiu wyprostował takie czy inne rzeczy, na przykład, Panie Boże, czy Tobie by się to podobało, żebyśmy właśnie zahipotek- zahipotekowali się na amen? Nie? Albo Panie Boże, czy Tobie by się podobało to, czy tamto? Moja małżonka, pamiętam jak dziesięć lat temu trafiła pierwszy raz na taką ciekawą torbę, na której było napisana też modlitwa. Panie Boże, spraw, abym kupiła tylko to, po co przyszłam. Także zobaczcie, to szukanie woli Bożej, szukanie tego, co się Panu Bogu podoba, jest bardzo ważne, bo wtedy Pan Bóg uczyni to, co Jemu się spodoba. A skoro chcemy właśnie, żeby, żeby Bóg z nami współdziałał i my z Bogiem, no to szukajmy tego, co się Panu Bogu spodoba. Również Pan współdziała we wszystkim dla naszego dobra. Czyli nie czyni wszystkiego, co chcemy, tylko we wszystkim dla naszego dobra. Więc niejednokrotnie, jak my przemy w złą stronę, to Pan Bóg, dobra, dobra, w drugą stronę, w drugą stronę, w drugą stronę. Nie? To jest tak jak w G P S-ie, jak zjedziemy, no to G P S współdziała z nami dla naszego dobra, wyznacza po prostu nową trasę. Migiem wyznacza nową trasę. Także tutaj miejmy świadomość, że Bóg chce dla nas dobra. I to jest ta istotna różnica między Panem Bogiem a władzą, bo nasza władza chce naszego dobra i nie spoczniarz się do naszego dobra dobierze i dlatego majstruje przy podatkach. A ci, co bogatsi, to wiedzą, że jak na expose premier mówi, że chcemy waszego dobra, to wie, że nie żartują. A Bóg chce dla nas dobra. Także też i w małżeństwie pamiętajmy, że chciejmy żony, dla żony dobra, dla męża dobra. Nie? Bo ci, którzy nas naprawdę kochają, chcą dla nas dobra. A ci, którzy nas nie kochają, najczęściej chcą naszego dobra. I zrobią wszystko, żeby się do naszego dobra dobrać.
I jeszcze jest trzecia bardzo fu- ważna funkcja Pana Boga w tej kwestii zarządzania majątkiem i nie tylko, zaopatrzenie. Ta odpowiedzialność właścicielska za zaopatrzenie. Nie wiem, kto z was pełni jakieś funkcje kierownicze może w jakiejś firmie. Po prostu nie jest właścicielem przedsiębiorstwa, ale pełni jakieś funkcje kierownicze. Ja miałem okazję być w zarządzie nawet firmy, także ręka w górę. Kto z was pełni takie funkcje? No to zobaczcie, jeżeli pełnimy funkcje kierownicze i różne rzeczy tam się dzieją, coś potrzeba, no to idziemy do właściciela, prawda? Że jest potrzebne to, jest potrzebne tamto, czasami samochód jest potrzebny, czasami fabrykę wybudować jest potrzebne, a czasami ręczniczki są potrzebne w łazienkach, nie? Albo kawa, albo coś. Idzie się do właściciela, wnioseczek czasami <laughs> trzeba jakiś tam napisać o zgodę i jest zgoda, załatwione, nie? Bóg zaopatruje. Właśnie Słowo Boże nam mówi, szukajcie wpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystko będzie wam dodane, wszystko inne będzie wam dodane. Zobaczcie, to jest, to jest tak ważne o kolejności, co my robimy w naszym życiu. Czy najpierw szukamy Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości? Czy najpierw szukamy majętności? A jak już je znajdziemy, to wtedy się Panem Bogiem zajmiemy, prawda? Musimy tutaj mieć świadomość, żeby odwrócić tą kolejność. Również Bóg w Chrystusie Jezusie zaspokoi każdą naszą potrzebę. Każdą. Jest w stanie rzeczywiście każdą naszą potrzebę zaspokoić i również to zaopatrzenie Boże płynie na wiele, wiele różnych sposobów. Dlatego też Bóg wymyślił pracę w naszym życiu po to, żebyśmy mogli z Panem Bogiem tworzyć dobro, współpracować z Panem Bogiem w celu tworzenia dobra. Taka jest zresztą nawet definicja pracy świecka, że praca to jest jakby tworzenie jakiegoś dobra, czynienie jakiegoś dobra. Czy to poprzez usługę, czy, czy, czy i tak dalej. Więc miejsce pracy to jest inaczej miejsce spotkania z Panem Bogiem w celu tworzenia dobra i w celu przyjęcia od Niego zaopatrzenia. Ale Pan Bóg oczywiście rodziny zaopatruje na wiele różnych sposobów, bo może zaopatrywać przez na przykład zasiłki różnego rodzaju, przez różnego rodzaju pomoce, ale czasami zaopatruje na przykład przez teściowych. Słuchajcie, mój tata ma osiemdziesiąt trzy lata, a do tej pory jak mam jakieś imieniny, urodziny, to zawsze dostaję od tatusia stóweczkę. I do tej pory mnie to cieszy. Nie? Także zawsze na, na, na różne sposoby możemy być zaopatrywani.